Witam Cię w studiu ze mną Milenka, cześć.
Cześć.
I pokażemy Wam bardzo elegancką grę Staxis dla ludzi z mocnymi nerwami i ze zmysłem architektonicznym. Co? Tak wygląda gra w środku. Ma oczywiście instrukcję, jest wykonana z pięknego drewna, przepięknego, przepięknych deseczek, zobaczcie sobie. I teraz wyjmiemy to wszystko, tak? Wyjmiemy, mamy kulę, która będzie elementem konstrukcyjnym, kostkę. Mamy dwa mniejsze elementy konstrukcyjne, o tutaj kilka większych. No i wszystko poukładamy i zaraz Wam wszystko opowiem. Tak Staxis wygląda po wyjęciu z opakowania. Schowam na razie pudełko. W środku instrukcja. No i mamy nasz element główny konstrukcyjny. Milenka, weź tam uruchom sprzęt. Jest 50 patyczków takich. One są bardzo ładnie wykonane, wycięte z pięknego drewna, dobrze wyważone, wysokiej jakości. Nie ma tutaj możliwości drzazgi, no chyba że ktoś się bardzo postara. Gra jest od 2 do 6 graczy od 6 roku życia. No i co tam jeszcze robimy? Robimy konstrukcję dużą, tak? Z czterech. Cztery duże wkładamy tu. Proszę, proszę. No, nie wiem, czy nie. Ciutkę głębiej. Pokaż, dobra. Ok, troszkę poprawię. Mamy takie z nacięciami dwa drewienka, które nam tutaj posłużą jako równowagę. Ja je na razie delikatnie włożę, a potem o, troszkę tak naciągnę konstrukcję, tak żeby to było równo. Tak to średnio wyszło. Co pani na to? Poczekaj, może tu z tej strony to włożę, a ty włóż te dwa krótsze.
A te dwa krótsze gdzie?
No tak, na tych przeciwległych.
A.
Jak tu są dwa, to tam są dwa krótsze. No spróbuj.
Mhm.
No, tutaj może troszkę ten. Budowanie konstrukcji to ważny element gry, ale jak już zbudowana, to już potem można rozgrywać.
Mhm.
Jak tam, proszę pani? Czekaj, a dwa krótsze tu.
A.
Tak. I tam. Konstrukcja ułożona. Podzieliłyśmy sobie patyczki na pół, ale żeby rozgrywka była krótsza, to wybierzemy sobie po prostu 6 patyczków i zobaczymy, komu tu się uda ułożyć. Masz? Dobra, no to rzucaj kostką, zobaczymy, jak tam ci pójdzie. Dwa, o, łatwiochę masz, ale ci dobrze. No, spryciara, stabilne, dobra. Ja jeden. <laughs> To ja sobie zrobię na tej twojej stabilnej konstrukcji. No proszę. Jeden.
O, zabierasz to, co spadło. I bum, szakalaka. No dobra, to zaczynamy jeszcze raz. Uwaga. Musimy się rozgrzać, bo żeśmy nie trenowały wcześniej. Dobra, masz 6? Dobra. 2, 4, 6, proszę. Dobra, 1. To było sprytne posunięcie. Możesz je powtórzyć. O. Pod kątem proponuję trochę położyć. Tak, o. Mhm. Może na innym tym. Bo to jest trochę takie skrzywione. Masz to? Ciężko, co? No, dobrze kombinujesz. Hmm? Musisz w tą stronę trochę przesunąć. Albo spróbuj sobie na przykład na tym położyć. Może będzie lepiej. Ok. No, szukaj takiego miejsca dobrego. Trochę w tamtą. O, bosko, dobra. 2. Uff, mam łatwiochę, dobra. Muszę uważać, bo jak zwalę, to będę musiała zabierać, proszę. No jejku, ale masz dzisiaj. A spryciara. Dobrze. Super, super. Nie oddychać. 2, uff. I co ja teraz mogę zrobić? Ja sobie zrobię na przykład sobie zrobię, o tak. A, spadło twoje, proszę cię bardzo. Tracisz kolejkę. A ja straciłam kostkę, czekajcie. Opsa. Mam kostkę, dobra. 1. Och, proszę pani, proszę pani. Mam to, proszę. No, cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość. Trzeba delikatnie, troszkę w tamtą. Delikatnie trzymać samą, o, bardzo dobre, super. Bardzo kreatywne myślenie. No i co? Super! 1, o rany. Łatwo nie jest, proszę Państwa, łatwo nie jest. Nie oddychać. 1. Nie, nie łamy łatwo. No, nie mamy łatwo.
Oh, chyba wygrałam challenge. Trudno to, bardzo to zrobić, ale myślę, że możecie próbować, próbować, próbować wielokrotnie, tak żeby to się udało, a my sobie będziemy grały dalej, bo to fajna zabawa, tak? Masz, o, za dużo nawet jeden, czekaj, tutaj jeszcze wstawię zaporę. Gramy dalej?
Mhm.
Tak? No to chodź, żebyś nie miała za dużo. 6. Ile masz? Jedno za dużo. No dobra, to graj. To żegnamy się z Wami i gramy dalej. Pa! Rzucaj.